Siemanko, z tej strony Robson, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Wallsów. I dobra, nic nie zebrałem i mam tutaj wreszcie youtubera, całe szczęście. I bierzemy sobie zestaw górnika jak zawsze. Dobra, na samym początku od razu sobie tutaj kupię jeden przedmiot stały. Wiem, że tam mi odradzaliście, żebym kupował tą książeczkę i pozbierał już na koksa, no ale jednak się skuszę na tą książkę i od razu ją tutaj kupię. Może bym od razu też poleciał po tutaj kowadło. Na szczęście na tej mapie wiem, gdzie jest ono. Dobra, zbieramy je. Okej. Trochę się ciemno zrobiło. I teraz możemy już na luziku pójść kopać, tak. Dobra, tutaj wszystko zebrali, no niestety. I ogólnie w dzisiejszym odcinku mam bardzo ważną informację dla was, ponieważ dzisiaj, znaczy już od wczoraj mam ferie, tak. Jeśli też macie ferie, to od razu możecie się też pochwalić w komentarzach, a jeśli macie dopiero później, to no to nie chwalcie się nawet, bo po co? Dobra, tutaj już sobie pokopię, jeszcze wezmę sobie drewno. I ogólnie jutro, znaczy pojutrze, jak to oglądacie, będę wyjeżdżał niestety z domu i nie będzie mnie w domu przez raczej tydzień, może trochę ponad i niestety odcinków będzie mniej, niestety. Myślę, że uda mi się chociaż jeden odcinek nagrać tak na zapas, żeby było coś, albo chociaż dwa. Się zobaczy, jak się tutaj z tym wyrobię. No cóż, zobaczymy, a na razie idę kopać i widzimy się już, jak ściany będą opadać. Dobra, więc jestem już tutaj pod ścianami i jako że jest to odcinek po bardzo długiej przerwie właśnie to jest The Wallsów, to kupię sobie koksa. Jolo, nie chcę tutaj padnąć. Jak widzicie, mam mieczyk Sharpness 3 dzięki tutaj X-Avatarowi, który mi użyczył drugą książeczkę Sharpness 2, za co mu serdecznie dziękuję. Dobra, już tutaj TNT wybuchnie. Lecimy na inne biomy. Tutaj już jest, o ile czerwonych, tutaj jak wjadę w nich tym mieczem, już niech się boją. Dobra, chodź tutaj, typeczku. Dobra, pierwsze zabicie, o tak, czuję już tą moc. Co tu się dzieje dalej? Gdzieś ten drugi czerwony mi uciekł trochę. Żółty to mój, a więc spoko. O, tutaj zielonych jest paru. Chętnie bym się tutaj z nimi pobił. Nie mają nawet enchantu, no bieda, no nie wiedzą, gdzie jest enchant. Słabo trochę. Dobra, zjedzmy sobie złote jabłuszko i lecimy tutaj do nich. Dobra, użyjmy sobie perły, żeby było szybko, szybko. Bo już tutaj chcą nam uciekać? Nie, spokojnie. To są dwa frikile jakby. Nie no, ten jest enchantowany cały, zdążył się zaenchantować. Dobra, odepchnijmy go tutaj. Dzięki temu mieczykowi jednak idzie bardzo dobrze. Dobra, tutaj trochę nie ogarnąłem, no cóż. Tutaj też, no trudno. Jednak ta przerwa robi swoje, już takiego nie ma dużego skilla, no ale postaram się to jakoś ugrać. Powoli.
Biegniemy tutaj za nimi. Szkoda, że nie mam więcej tutaj perełek właśnie. Dobra, ten typek się rozłączył, coś mi tutaj zamknęło okienko przypadkiem. Dobra, uda się go zabić czy nie? Dobra, udało się jakoś. Tutaj mi jakieś powiadomienie wyskoczyło. Lol, się przestraszyłem. Ktoś mi pisze na tym, dobra, mam nadzieję, że tego nie słychać. Never mind. Lecimy dalej, jako czerwonych jest najwięcej. Dobra. Za często mówię dobra. <laughs> Będzie ważne. I... O, tutaj mnie akurat goni niebieski. Ja tutaj ich szukam, a tutaj mnie akurat gonił. <clears throat> Ciekawie się to zapowiada. Jest, uda się go hitnąć? No nie. Minimalnie brakło. Ten typek ze środku, powinien go zobaczyć. Halo. No, ej, to jest mój? Nie. Nie, to jest mój jednak. Dobra, nieważne. Tutaj już go dorwali, tego niebieskiego. Niestety. Zjedzmy sobie coś i lecimy na biom czerwonych. Tutaj mam minimapkę, o nawet nie wiedziałem. Dobra, a więc bardzo łatwo wyhaczymy tutaj biom czerwonych. Dobra, jest tutaj. I lecimy ich tutaj poszukać. Jeszcze mam koksa, więc niezbyt się to ich boję. O nie, nie wierzę. Teraz będzie mi ciągle uciekał? O nie, dobra, jemy koksa, bo to się w dwójkę na mnie rzucają, dobra. I teraz spokojnie się z nimi bijemy. Bo tutaj koleś TNT wysadza. W sumie nie wiem, czy to nie pogorszyło sytuację jego typeczka tylko. Bo już tutaj prawie padają. Pierwszy frag, drugi frag. Oj, świetnie. Obydwie osoby zostały zabite. No niestety musiałem zjeść tego koksa, no ale cóż. Został jeszcze jeden czerwona, więc nie widzę tutaj zagrożenia z jego strony. Dobra, teraz gdzie on może być? Pewnie gdzieś się skampił i będzie go ciężko znaleźć. Dobra, zobacz. No nie, już go zabili, co? Albo wyszedł, nie wiem. Dobra, więc udało się wygrać tą rundę. Nawet była ona prostsza niż sądziłem, że będzie. Dobra, więc myślę, że odcinek wam się spodobał. I nie zapomnijcie o tym, że teraz wyjeżdżam. I możecie oczywiście zalajkować Facebooka, bo tam mogę wrzucić jakieś fajne zdjęcia może. Może się coś uda właśnie wrzucić. A więc was do tego zachęcam i ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!
Let's party, say ole.